Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Opowiem dzisiaj kilka słów na temat komiksu Gotham Rok Pierwszy, który znajduje się przed moimi oczami i waszymi zresztą sądzę, że też. Za scenariusz odpowiada znany bardzo dobrze w Polsce Tom King, za rysunki Phil Hester. Komiks ten oczywiście wydało wydawnictwo Egmont, gdyż jest ze świata D C. Co my tutaj mamy? Na początek może warto jedną świetną notkę redakcyjną, ponieważ mamy tutaj opis, że w albumie użyto rasistowskiego języka, ale jest to świadomy wybór twórców, który ma na celu pokazanie, że w przeszłości takie określenia były w powszechnym użyciu i pozostają w nim do dzisiaj, nawet mimo zmian, jakie zaszły od tamtych czasów. No i właśnie, to jest ba-, i tam jeszcze jest troszeczkę innej, yy, dalszy ciąg, ale tu chodzi o to, że autorzy nie bali się pokazać tego, jak kiedyś zwracano się szczególnie do osób o ciemnym kolorze skóry. Tytułem wstępu. Ale jakbym miał powiedzieć jednym zdaniem, co tu się wydarzyło, co, czym ta historia, to bym powiedział, to miało być proste zlecenie, albo trzeba było się jednak nie zgodzić. A mianowicie o co chodzi? Mamy sobie prywatnego detektywa Slama Bradley'a. Siedzi sobie w biurze, czyta gazetę, gdy przychodzi do niego tajemnicza panna. Tajemnicza panna, która oferuje mu zapłatę za dostarczenie listu pewnej znanej rodzinie w miejskiej, takiej najsławniejszej, nazwijmy to, w mieście. Zlecenie jest dziwne, tajemnicze. Nasz główny bohater ma tego nie otwierać koperty, więc żeby tak ma jakiegoś nosa, nazwijmy to instynkt czy coś takiego, swojego współpracownika posyła za tą panną, żeby troszeczkę się jej przyjrzał i dowiedział się więcej, co tu może chodzić, kto to może być. No i właśnie. Dostarczenie listu wywołuje ciąg tylu niesamowitych zdarzeń, tylu zmian, zwrotów fabularnych, że oczywiście ich nie chcę wam przedstawiać, bo to byłoby za dużo. Powiem tylko, że chodzi oczywiście o rodzinę Wayne'ów, ponieważ to jest Gotham. Rodzina Wayne'ów jest jedną z najważniejszych w całej historii tego miasta po prostu, więc mamy tutaj tajemnicze sytuacje, tajemnicze porwania, zwroty akcji. No, nie chcę wam za dużo powiedzieć. Przestępstwa. Jest tu kilka zdań, które powodują, że człowiek zaczyna się zastanawiać, o co tu może chodzić. Szczególnie takie początkowe, że Gotham gdzieś tam wrzucane jest mimochodem, że Gotham to jest najwspanialsze miasto na świecie, żyje się tu bezpieczniej, nie ma tu przestępczości i tak dalej. Wszyscy ci z nas, którzy Znają uniwersum Batmana, mają wrażenie, że coś tu dziwnie nie pasuje. No właśnie. Ponieważ cały ten komiks opiera się moim zdaniem na tym, jak pewne rzeczy mają fasady, wyobrażenia, przedstawienie maski. Tak samo dotyczy osób, a czym, kim są, jacy są w rzeczywistości. Nasz bohater wpakował się w niesamowitą kabałę. I cały czas mu kibicuję, przynajmniej ja mu kibicowałem, żeby w końcu się z tej kabały wykaraskał, a jednocześnie Tom King tak sprytnie popycha scenariusz, że ta intryga nabiera warstwy drugiej, trzeciej, tu się zmyłka, tu jest inaczej. Nikt nie jest do końca tym, kim się wydaje. Może nie tyle za kogo się podaje, co kim się wydaje. Praktycznie wszystkie postacie są wielowymiarowe, przynajmniej dla mnie. Nieoczywiste, zmienne, maskujące swoje prawdziwe cele, swoje pragnienia. Nawet miasto Gotham też jest specyficznie przedstawione i chyba o to chodziło twórcom. No właśnie, i teraz tak, czy ten komiks mi się podobał? No, moim zdaniem jest rewelacyjny. Rewelacyjny, jak po prostu ja się wciągnąłem, byłem bardzo zaintrygowany tą, tymi postaciami. Do czego to dąży? Jak to się skończy? Czy się uda? No bo jest kilka myków takich, że się może nie udać, nazwijmy to. I jest jedna, przynajmniej więcej, pewnie więcej, ale dla mnie tak mocna scena i to przedstawiona słowami. W czasie rozmowy. Jedno czy tam dwa zdania, które mną po prostu mną trzęs, wstrząsnęły. Ja po prostu tak, what, co, gdzie, jak, dlaczego? Przypuszczam, że ci z was, którzy znają ten komiks, którzy go czytali, mogą się domyślić, o którą scenę chodzi. Ja jej oczywiście nie przedstawię, bo to byłby za duży spoiler, za duże, za dużo informacji o fabule, a to nie o to chodzi, bo tutaj trzeba odkrywać samemu. Mamy do tego te właśnie elementy, to co mówiłem tutaj, co jest zapisane, to też gra rolę pewną w tym komiksie. To podejście do osób o innym kolorze skóry ma znaczenie. Praktycznie wszystko ma znaczenie. Przeszłość naszego bohatera ma znaczenie, kim on był i tak dalej. Jeżeli chodzi o to, co mi się tutaj nie podobało, to jest jeden element, który ja bym po prostu wywalił. Bo on jest zbędny po prostu. Nie jest zły, ale zbędny. A mianowicie nawiązania do Batmana. Moim zdaniem całkowicie niepotrzebne. Troszeczkę jak był se-, były komiksy Gotham Central. Tam też wolałbym, żeby więcej policjanci radzili sobie bez udziału Batmana. I tutaj tego Batmana oczywiście jest niedużo, on jest tak tyci tyci, ale moim zdaniem nie jest potrzebny.
Komiks czyta się świetnie, ja go gorąco polecam. Jeden z najlepszych komiksów, jakie przeczytałem w tym roku. I ja po prostu muszę do niego wrócić, bo muszę się zastanowić, czy to, co okazało się jak w porządnym, prawdziwym, sensownym kryminale na końcu, czy ja byłbym w stanie dojść do tego wcześniej. Czy postacie, o których z czasem dowiadujemy się więcej, czy czytając to z tą wiedzą, możemy wyłapać jakieś poszlaki, że to mogło wyglądać tak. Czy bylibyśmy sami w stanie to rozpracować szybciej niż Slam Bradley? Hmm, no właśnie. Podzielcie się swoją opinią, czy, wy, czy ten komiks się Wam podobał, czy nie. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolony, jestem bardzo zaskoczony. Jeszcze do tego właśnie o ilustracjach nie wspomniałem. One są odpowiednie. One nadają klimat, klimat takiego retro, takiego noir. Super realistyczna kreska by się w tym miejscu nie sprawdziła. To, to, tak, to jest tak, jak mieliśmy Jeffa Loeba i Tima Sale'a. Tim Sale w zwyczajnych opowieściach by nie działał, do scenariuszy Jeffa Loeba działał. Przypuszczam, że w zwyczajnej opowieści superbohaterskiej Phil Hester nic nie robiłby żadnego wrażenia, natomiast w tym opowiadaniu, w tej opowieści działa. Dobra, kończę już moje marudzenie. Zachęcam do zapoznania się z tym komiksem. Jest zaskakujący i bardzo, bardzo dobry. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.